Jaworznicka Izba Gospodarcza, która zrzesza firmy z terenu miasta, zorganizowała z miastem Jaworzno spotkanie informacyjne na temat możliwości uzyskania dofinansowania do szkoleń pracowników. Zarząd J G zaprosił trenerów biznesu, którzy mówili o istocie szkoleń dla pracowników oraz informowali, w jaki sposób z nich korzystać i je sfinansować. Możliwe dofinansowanie to aż sto tysięcy złotych na jedną firmę, a w przeliczeniu na pracownika to dziewięć tysięcy złotych.
Głównym źródłem finansowania, czyli do osiemdziesięciu procent dopłaca Europejski Fundusz Społeczny za naszym pośrednictwem. My jako operator finansowy to dopłacamy. dwadzieścia procent to jest wkład własny przedsiębiorcy.
Prezentacje swoje przedstawili Agnieszka Śmiejka, Katarzyna Kotulska z firmy Europartner oraz Wojciech Wasilewski, dyrektor Parku Naukowo-Technologicznego Silesia.
Pytali o to, czy studia podyplomowe mogą wejść, jak najbardziej tak. Pytali, czy jednoosobowe działalności gospodarcze mogą być finansowane, jak najbardziej tak. Pytali o okres, okres, czyli sześć lat do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dostępność środków, one są tak naprawdę dostępne od lipca tego roku, praktycznie przez cały czas w sposób ciągły.
Mówiono między innymi o tym, jak pozyskać środki na szkolenia, kursy i doradztwo dla pracowników i pracodawców, czy o wpływie szkoleń na efektywność siły sprzedaży.
Myślę, że to bardzo ciekawa propozycja dla firm, szczególnie że wpłynie to na koszty, więc bardzo szeroki wachlarz możliwości, jeżeli chodzi o wybór szkoleń oraz tematykę, więc myślę, że nie tylko moja firma, ale również inne firmy chętnie z tego skorzystają.
Zdaniem trenerów szkolenia są niezbędne, aby firma mogła należycie funkcjonować.
Z pewnością jest tak, że pracownicy poza tym aspektem finansowym oczekują, że pracodawca da coś jeszcze. No i teraz pracodawca może pójść w coś takiego jak karty sportowe, jakieś bony, ale może też pójść w inwestowanie pracownika. To jest coś, co pracownika zwykle wiąże z firmą i pracownicy raczej nie narzekają na brak, na przeszkolenie, a raczej na brak szkoleń, tak? Bo uważają, że jak pracodawca wymaga, to powinien też coś im dawać, dawać narzędzia, a wiedza to jest praktyczne narzędzie.
Było to kolejne spotkanie organizowane przez Jaworznicką Izbę Gospodarczą, której celem jest wspieranie przedsiębiorczości na terenie Jaworzna na różnych płaszczyznach.
Bardzo się cieszę, że był tak liczny udział przedsiębiorców. Tym niemniej gorąco namawiam przedsiębiorców, zarówno tych zrzeszonych w Izbie, jak i tych, którzy działają, prowadzą swoją działalność gospodarczą i nie są u nas zrzeszeni, o, o udział w tego typu spotkaniach i o kontakt z Izbą, jeśli będą zainteresowani tego typu pozyskiwaniem tego typu środków.
J I G rozpoczyna w tym roku cykl Przedsiębiorcze Jaworzno, składające się z części szkoleniowej oraz z części promocyjnej, przeznaczonej dla podmiotów gospodarczych w mieście. Więcej informacji na temat działalności Jaworznickiej Izby Gospodarczej na stronie j i g kropka jaw kropka p l.